W drodze do zdrowia to przystępny informator zdrowotny dla każdego pacjenta. W drodze do zdrowia. W Radiu Via pomagamy na zdrowotnym zakręcie.
Ministerstwo Zdrowia chce zmian w zawodzie psychoterapeuty. Ma powstać nowa specjalizacja. Według planowanych przepisów psychoterapeutą będzie osoba, która ukończy odpowiednie szkolenie i podejdzie do nowego państwowego egzaminu. To spora i kontrowersyjna zmiana, z którą sprzeciwiają się obecnie już praktykujący psychoterapeuci. Czy będą musieli od nowa zdobywać uprawnienia? Kto będzie wtedy prowadził terapię? Na te pytania spróbujemy odpowiedzieć w dzisiejszej audycji W drodze do zdrowia. Przed mikrofonem Jacek Kloc, kłaniam się nisko. Zaczynamy!
W drodze do zdrowia. Pomagamy na zdrowotnym zakręcie.
Moim i Państwa gościem jest dzisiaj Katarzyna Górka, psycholog i psychoterapeuta. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Rozmowę o jakichkolwiek zmianach warto zacząć od nakreślenia sytuacji obecnej. Jak na ten moment wygląda pozyskiwanie uprawnień upoważniających do prowadzenia psychoterapii?
Obecnie proces pozyskiwania kwalifikacji jako psychoterapeuta jest długoterminowym, czasem nawet kilkunastoletnim procesem, ponieważ psychoterapeutą może być osoba, która ukończyła najpierw studia wyższe, czyli ma tytuł magistra, przeważnie są to studia humanistyczne lub społeczne, a potem przechodzi cykl wieloletniego szkolenia, podyplomowego można to nazwać, które trwa w okolicach od 4 do 7 lat, żeby przystąpić w ogóle do certyfikatu psychoterapeuty. W ramach tego szkolenia to jest własna psychoterapia, to są szkolenia praktyczne i teoretyczne, to są praktyki superwizowane i superwizja, a także staż kliniczny, który się odbywa w danych placówkach klinicznych, przeważnie są to szpitale psychiatryczne. I jest to zawód na obecny czas, zawód psychoterapeuty jest zawodem niezależnym, gdzie jest tutaj wolny w wyborze i niezależny od jakiegokolwiek innego zawodu, ponieważ musi mieć wolność w dostosowywaniu swoich metod pracy, co do dynamiki, co do zaburzenia u danych pacjentów.
Czyli licząc w przybliżeniu obecnie trzeba poświęcić ponad 10 lat na naukę i praktykę, by móc nazwać się psychoterapeutą i prowadzić spotkania z pacjentami.
Tak naprawdę na edukację tutaj w tym zawodzie trzeba poświęcić <laughs> całe życie, natomiast no faktycznie te największe koszty są na początku, bo wchodzi w to właśnie to podyplomowe szkolenie gdzie dopóki nie zdobędziemy certyfikatu, no to wiadomo, że nakładamy duży ogrom własnej pracy, własnego wysiłku, ale też oczywiście kosztów finansowych, żeby odbywać szkolenia, warsztaty, własną psychoterapię, superwizować naszą praktykę, gdzie pracujemy z pacjentami, poddawać się ocenie, a także być na stażu klinicznym, co jest związane z tym, że ponosimy też koszty tego, że trzeba być na urlopie, bo to jest przeważnie 3-miesięczny pobyt w szpitalu psychiatrycznym, gdzie uczymy się pracy z pacjentem psychiatrycznym.
W tym miejscu warto dodać, że obecnie instytucje nadające uprawnienia i certyfikujące psychoterapeutów są w gruncie rzeczy niezależne, a zdobywanie uprawnień odbywa się, mówiąc skrótowo, poza systemem.
Tak, są to placówki prywatne, niezależne, gdzie każda z tych placówek szkoli swoich przyszłych adeptów, studentów w określonej modalności psychoterapii, co ma oczywiście bardzo pozytywny wpływ później dla pacjentów na wybór modalności, w której pacjent czuje się komfortowo, gdzie może wybrać sobie zarówno psychoterapeuta, jak modalność, w której pracuje psychoterapeuta, żeby osiągnąć jak najlepsze rezultaty w swoim zdrowieniu, w swoim życiu, gdzie często teraz pacjenci nie tylko zgłaszają się, jeśli chodzi o ciężkie zaburzenia psychiczne, ale także po to, żeby się rozwinąć, po to, żeby mieć szczęśliwe życie w relacjach międzyludzkich, w relacjach z najbliższymi, żeby móc świadomie i w pełni żyć szczęśliwie.
Na szybko wyjaśnię Państwu, że modalność w psychoterapii to różne nurty, takie jak na przykład psychoterapia integratywna czy psychodynamiczna, ale nie będziemy drążyli tego tematu, bo chciałbym wrócić do pomysłów Ministerstwa Zdrowia. Dlaczego zdaniem środowiska psychoterapeutów utworzenie nowej specjalizacji i egzaminu państwowego, by potwierdzić swoje umiejętności i wiedzę, to coś, co może stwarzać jakiekolwiek problemy?
No przede wszystkim to jest tak, że tutaj w tym projekcie rozporządzenia dziwnie to brzmi, ponieważ z założenia, że powstanie nowa dziedzina specjalizacji. No i tutaj trzeba określić, że specjalistów już na rynku pracy w zakresie psychoterapii certyfikowanych i w trakcie szkolenia jest już sporo, więc to nie jest nowa dziedzina i to nie jest tak, że dopiero w ramach tego projektu powstaną nowi psychoterapeuci, którzy będą mogli leczyć ludzi i pomagać ludziom w zakresie zdrowia psychicznego. Więc tutaj już istnieje taki błąd wprowadzania też ogólnie społeczeństwa w takie mniemanie, że na obecną chwilę na rynku pracy nie ma tych specjalistów. Od wielu lat już są studenci, są specjaliści w zakresie zdrowia psychicznego, którzy posługują się psychoterapią, są certyfikowanymi psychoterapeutami, więc teraz mówienie, że jest to nowa dziedzina, która stworzy nową, wysoko wyspecjalizowaną kadrę medyczną, No to trochę jest umniejszające, a może i nawet pozbawiające tutaj tytułów osób, które już do tej pory zrobiły bardzo dużo w zakresie własnego kształcenia, w zakresie pracy na rzecz pacjenta i no, pomocy dla innych ludzi, ponieważ są certyfikowani, wiedzą, jak to robić, wieloletnie już tutaj są praktyki zawodowe, żeby w tej dziedzinie funkcjonować, więc wprowadzenie tutaj w brzmieniu nowej dziedziny specjalizacji i nowej kadry medycznej no jest nieporozumieniem.
No ale czy pani zdaniem nowa specjalizacja oznacza, że dotychczasowi psychoterapeuci będą musieli ją zdobyć, żeby móc praktykować?
No tak, w tej nowelizacji, czyli w rozporządzeniu jest miano nowej dziedziny specjalizacji psychoterapii, więc no, samo stwierdzenie nowej dziedziny, no, nas jako psychoterapeutów, którzy już pracujemy w tym zawodzie, jesteśmy certyfikowani, znosi nam prawo do tytułowania się specjalistami. Dopiero po zrobieniu tej specjalizacji w ramach Ministerstwa Zdrowia będziemy mogli się tak tytułować.
Tu stawiamy przecinek. Z audycją wracamy po krótkiej przerwie.
W drodze do zdrowia. Pomagamy na zdrowotnym zakręcie.
Przed mikrofonem Jacek Kloc. Rozmawiamy dzisiaj o kontrowersyjnych, zdaniem niektórych środowisk, planach Ministerstwa Zdrowia dotyczących pozyskiwania uprawnień dla psychoterapeutów. A sprawę komentuje Katarzyna Górka, psycholog i psychoterapeuta właśnie. W kontekście naszej dzisiejszej rozmowy interesujące jest to, kto obecnie może zostać psychoterapeutą. Na pewno psycholodzy. Ale kto jeszcze?
Na pewno psycholodzy, na pewno pedagodzy, na pewno socjolodzy, na pewno po studiach medycznych, czyli lekarskie, wszystkie tutaj pielęgniarskie, czyli te studia związane i z humanistycznymi, i ze społecznymi tutaj kierunkami studiów. Jest to już uznawane w rozporządzeniu i tak tutaj pracują specjaliści w zakresie zdrowia psychicznego, czyli w placówkach, które się tu medycznie zajmują też pacjentami pod tym względem. Natomiast zdarza się, że też szkoły przyjmują, załóżmy po teologii, co też no, jest to kierunek, który jest bardzo społeczny i humanistyczny, no ale on na przykład ten kierunek nie jest wniesiony do respektowanych magistrów dla Ministerstwa Zdrowia.
A czy wiadomo, jak będą wyglądały wszystkie procedury związane z pozyskiwaniem tej nowej państwowej, rządowej specjalizacji z psychoterapii? Może dla obecnie pracujących psychoterapeutów będzie to tylko jakaś czysta formalność, a może wcale nie.
No właśnie, w tym rozporządzeniu jest, że ono wejdzie w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. No i to też stwarza wiele wątpliwości, na ile tutaj w ramach tego rozporządzenia brali udział ludzie, którzy zdają sobie sprawę, Z tego, jak wygląda cała procedura kształcenia się w zakresie zawodu psychoterapeuty, ile to wymaga i zorganizowania, i ogarnięcia od strony merytorycznej, teoretycznej, praktycznej. Więc tutaj nawet wzmianka, że to wejdzie zaraz po dniu ogłoszenia, no pytanie, na ile to są zmiany, które są głęboko gdzieś już przemyślane, bo wygląda na to, że nie, że to jest jakieś ad hoc zrobione przedsięwzięcie, które nie będzie miało rąk i nóg, jak to się mówi w kolokwialnym świecie. No i tak naprawdę ze szkodą dla całego społeczeństwa, a szczególnie dla ludzi, którzy wymagają pomocy, dla ludzi, którzy chorują, a jest ich coraz więcej i przybywa. No i w związku z tym istnieje ogromna obawa o to, że niestety to rozporządzenie jest bardzo nieprzychylne nie tylko dla nas, psychoterapeutów, ale ogólnie dla społeczeństwa i dla ludzi, którzy potrzebują pomocy, którzy są chorującymi i w ogromnej potrzebie też psychicznej.
Ministerstwo Zdrowia przekonuje, że nowelizacja ma ułatwić zwiększenie liczby specjalistów psychoterapeutów oraz przyspieszyć proces edukacji w tym zawodzie, no bo taka jest potrzeba pacjentów, którzy czekają w długich kolejkach na terapię. No i zdaniem urzędników tu chodzi o zwiększenie dostępności do tego rodzaju usług medycznych. To przecież chyba dobry cel.
No pytanie właśnie, co to będzie za szkolenie specjalizacyjne, które ma tak szybko przebiegać i zwiększyć możliwości, skoro tak jak już teraz wiemy, szkolenie w zakresie psychoterapii jest ogromnym tutaj przedsięwzięciem, jeśli chodzi o pracę nad sobą. Jest długoletnim przedsięwzięciem, ponieważ ten okres kilkunastu lat, o którym mówię, że wtedy dopiero osoba jest gotowa, żeby przystąpić do certyfikatu psychoterapeuty, polega na tym, że gotowość osoby, dojrzałość osoby, patrzenie na świat, na ludzi, na siebie samego, świadomość siebie, dopiero wtedy jest na tak wysokim poziomie, żeby osoba z pełną świadomością kosztów, jakie może dokonywać szkodząc ludziom, nie będąc po przepracowaniu w zakresie własnej psychoterapii, w zakresie własnej dynamiki, własnej szkodliwości, no to tutaj szybkie szkolenie specjalizacyjne tym bardziej stanowi znak zapytania, jak ono będzie przebiegać, bo jeżeli to ma być szkolenie, które tylko będzie merytorycznym szkoleniem, to gdzie tutaj własna dojrzałość, psychoterapia własna, która daje oczywiście największe możliwości wyzdrowienia dla ludzi, którzy korzystają z psychoterapii, ponieważ badania od dawna już wskazują, że to nie modalność, to nie metoda, to nie technika jest najlepszym sposobem na wyleczenie, to osobowość psychoterapeuty. I od wielu lat już są badania, które pokazują, że Proces przepracowania siebie we własnej psychoterapii, czyli wiele lat, czasem i do końca życia, stanowi najlepsze tutaj zaplecze dla zdrowia pacjentów, którzy korzystają z usług osoby szkolącej się w tym zakresie i będącej zdrowym, dojrzałym człowiekiem.
Tutaj stawiamy przecinek. Z tematem zmian związanych z kształceniem psychoterapeutów wracamy za chwilę.
W drodze do zdrowia. Pomagamy na zdrowotnym zakręcie.
Trwa audycja W drodze do zdrowia, której tematem są planowane przez Ministerstwo Zdrowia zmiany w kształceniu psychoterapeutów. Przed mikrofonem Jacek Kloc, a moim gościem jest Katarzyna Górka, psycholog i psychoterapeuta. Jak oceniłaby Pani sytuację na rynku psychoterapii, mówiąc nieładnie? Czy faktycznie brakuje specjalistów?
Tak, oczywiście. Jeśli chodzi o placówki medyczne, to mniej więcej czas oczekiwania na psychoterapię to jest najkrócej od roku, no a czasem nawet 2-3 lata w kolejce oczekujących pacjenci dostają informację, że będą musieli poczekać, ponieważ specjalistów na ten moment jest bardzo mało. Jeżeli się zlikwiduje do punktu zera, bo nie będzie takich specjalistów według nowego rozporządzenia, no to ta kolejka wydłuży się w kilkunastu latach do przodu, bo jak już wspomniałam, tutaj specjalizacja w zakresie psychoterapii dzieci i młodzieży pokazuje, że 100 osób rocznie tylko przystępuje do takiego egzaminu, więc gdyby patrzeć, że 9 milionów Polaków potrzebuje pomocy, a 100 specjalistów rocznie będzie przybywać, no to przeliczmy sobie sami. To dostępność do psychoterapii na przyszłość według tego rozporządzenia, które jest, będzie zerowe.
Sekcja naukowa psychoterapii Polskiego Towarzystwa Psychiatrycznego opublikowała stanowisko w sprawie projektu rozporządzenia dotyczącego stworzenia specjalizacji z psychoterapii. I w tym stanowisku czytamy, że trwają prace mające na celu ustalenie, w jakim stopniu przygotowany projekt wpłynie na sytuację psychoterapii w Polsce, w tym na szkolenia czy na przykład standardy etyczne. A co Pani zdaniem warto byłoby zmienić w tym projekcie rozporządzenia?
No, myślę, że przede wszystkim to nie chodzi o rozporządzenie, bo nie chodzi o to, żeby nasz zawód niezależny i wolny był pod Ministerstwem Zdrowia. Myślę, że to powinien być nadal wolny i niezależny zawód, nie ulegający medykalizacji, bo tutaj zwróćmy uwagę, że jeżeli to jest pod Ministerstwem Zdrowia, to też jesteśmy zawodem, który podlega lekarzom. I trzeba też zwrócić uwagę, że patrząc na efektywność psychoterapii, a farmakoterapii, doniesienia są takie, że psychoterapia działa dłużej, jest skuteczniejsza i efekty psychoterapii, skutecznej psychoterapii wielokrotnie działają do końca życia bez powrotu i bez nawrotów chorobowych, na przykład w przypadku depresji. Jeżeli wiadomo, skąd płynie źródło, w ramach psychoterapii dowiadujemy się, jaka jest dynamika tej depresji, to jest szansa na skuteczne wyleczenie. Natomiast jeśli chodzi o farmakoterapię, no to bardzo często też diagnozą jest nawracające zaburzenie depresji głównej, ponieważ w momencie działania leków tak, objawy słabną, człowiekowi wydaje się, że już jest dobrze, odstawia leki i niestety okazuje się, że pod spodem ta objawowość cały czas była, tylko była umniejszana poprzez leczenie. Więc tutaj trzeba też zwrócić uwagę, że jeżeli Ministerstwo Zdrowia wprowadza i my jesteśmy wtedy pod Ministerstwem Zdrowia, to stajemy się zależni od lekarzy, od firm, może nawet farmaceutycznych, no bo wiadomo, że lekarz wtedy jest też osobą, która podlega i w ramach farmakoterapii różnym firmom farmaceutycznym. Natomiast w zawodzie psychoterapeuty tutaj musi być bezstronność i neutralność. I jeżeli my jesteśmy w niezależnym i wolnym zawodzie, mamy taką możliwość wykonywania naszej profesji bez połączenia, bez zniewolenia i bez uwikłania w inne relacje czy w inne procedury.
No, wydaje mi się jednak, że w kwestii farmakoterapii w psychiatrii muszę się z panią nie zgodzić, bo przynajmniej ci psychiatrzy, którzy odwiedzają moją audycję, przekonują raczej o odwrotnej praktyce, w której jeśli pacjent nie jest chory psychicznie, na przykład na schizofrenię, tylko ma choćby zaburzenia nastroju albo depresję, to farmakoterapia nie jest zwykle pierwszą rekomendowaną przez nich metodą leczenia, tylko właśnie psychoterapia.
Super, bardzo fajnie, że są tacy specjaliści, że wiedzą o tym i jak najbardziej myślę, że to jest wiedza też do przekazywania dla pacjentów. I w związku z tym właśnie psychoterapia powinna być coraz bardziej dostępna i nie nowelizacja, która daje nową dziedzinę specjalizacji, bo ona od dawna jest i ludzie korzystają. I ci, którzy są świadomi i są świadomie prowadzeni, na przykład właśnie tak jak pan mówi, przez lekarzy, psychiatrów, którzy też odsyłają właśnie pacjentów na psychoterapię, no to niech mają ten dostęp, niech wiedzą, że są możliwości i na NFZ, i w gabinetach prywatnych, i w placówkach prywatnych, bo to jest, w tej chwili już jest, kolejki są długie, no ale warto, bo to pomaga. Natomiast w momencie, no moja obawa jest taka, że w momencie wprowadzenia rozporządzenia, no kolejki będą znacznie dłuższe, dostępność do psychoterapii będzie nikła i no, skuteczność wtedy wiadomo żadna, jeżeli pacjenci nie będą mogli z tego skorzystać. Będą chorować, będą hospitalizowani, będą w ciężkich zaburzeniach, niekiedy może nawet sięgną po ostateczne rozwiązanie typu samobójstwo, bo jak widać skala i liczba samobójstw cały czas z roku na rok rośnie.
Jakie kroki przewiduje środowisko psychoterapeutów w sprawie omawianej dzisiaj nowelizacji? Jak chcecie walczyć tutaj o swoje interesy?
Na ten moment są konsultacje społeczne i w tym momencie każdy obywatel, każdy pacjent, każdy psychoterapeuta może złożyć no, zażalenie czy odwołanie się od tego rozporządzenia. I też wiem, że mnóstwo ludzi i w naszej profesji, i też pacjentów, i ludzi z rodzin, i przynależących do środowiska społecznego po prostu sięga po taki póki co argument, żeby zwrócić się ze swoim zażaleniem, że takie rozporządzenie nie ma sensu, że ono tylko utrudni, a nie ułatwi. Ja liczę na to, że może faktycznie to nie przejdzie i że no, trzeba, tak jak tutaj ja teraz ugłaśniam, jakie są tak naprawdę konsekwencje negatywne w tym momencie, jak patrzę na to rozporządzenie, no to może, że nie przejdzie to do tych dalszych kroków, a zostanie wyhamowane tutaj na tym etapie.
I na tym kończymy. Przypominam, że moim i Państwa gościem była Katarzyna Górka, psycholog i psychoterapeuta. Bardzo dziękuję Pani za czas i za rozmowę.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
A Państwu dziękuję za uwagę, życzę udanego dnia i do usłyszenia za tydzień o tej samej porze.
W drodze do zdrowia. Nie wiesz, gdzie się leczyć, jakie kupić leki, do jakiego lekarza się udać. Choroba sprawia, że zwalniasz? W drodze do zdrowia to przystępny informator zdrowotny dla każdego pacjenta. Pamiętaj, pacjent ma swoje prawa. W drodze do zdrowia pomagamy na zdrowotnym zakręcie.